Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książeczce, którą również dostałam do recenzji od wydawnictwa Zwierciadło. Możesz odejść, bo cię kocham. O śmierci, pożegnaniu, no i życiu po stracie. Książeczkę napisała Renata Arendt-Dziurdzikowska. Zawiera ona około chyba 300 stron, jak się nie mylę. Tak, zaraz sprawdźmy. No tak, tam chyba było 260 czy 270. Już nie pamiętam. Mniej więcej Wam ją tak pokażę. Ale może zanim pokażę, chciałabym Wam przeczytać taki mały cytat. Zapisałam sobie właśnie z tej książki. Słuchajcie. Za każdym razem, kiedy zachorujesz albo kiedy rozboli Cię głowa, zamiast szukać lekarstwa na uśmierzenie bólu, przyjmuj tą chwilę taką, jaka jest i postaraj się rozluźnić i rozluźnić bolesne miejsce. Nauczyliśmy się odwracać od tego, co nieprzyjemne. Spróbuj to przezwyciężyć. Gdy przestaniemy walczyć z bólem, następuje przełom. Tu jest koniec cytatu. Słuchajcie, ja wiem, że to nie jest przedświąteczna książka, ale mnie samej właśnie ta tematyka bardzo pomogła. Ona mi była naprawdę bardzo potrzebna, bo zbyt wiele ran trzymałam właśnie w sercu, no nie mogąc się właśnie z nimi zmierzyć. Chociaż może w sumie nawet nie chciałam, bo wiecie, no czułam, że nie jestem po prostu na to wszystko gotowa. A ta książka uświadomiła mi, no, że nie można tak po prostu, wiecie, wyprzeć bólu. I tu nie chodzi w ogóle o sam fakt śmierci człowieka. Domyślam się, że tak samo jak ja nie mieliście pojęcia, że przez 7 lat i co 7 lat komórki w naszym organizmie <clears throat> obumierają. Właśnie, żeby móc zastąpić je nowymi, które narastają. Śmierć mamy obecną na każdym kroku i nieraz nawet, no nie mamy o niej pojęcia. Boimy się właśnie tego, co jest nieznane, niezrozumiałe. No i ta książeczka uświadomiła mi, że nie mam się czego bać. <clears throat> Bo w końcu wszystko, co się urodziło, czy coś, co zostało stworzone, kiedyś będzie miało właśnie swój koniec. No słuchajcie, takie proste przykłady. Zabawki się zużywają, tak? Zeszyt się zapisuje, no i nawet domy potrafią się zawalić. Wszystko kiedyś musi przeminąć. No i właśnie nie chodzi o to, żebyśmy my się w tym wszystkim załamywali. Wiecie, zawsze coś się będzie kończyło i zawsze coś się będzie zaczynało. No a my powinniśmy właśnie żyć tak, żeby nie żałować tych chwil, które przeminęły. Bo mając jakieś marzenia, dążmy właśnie do ich spełnienia, bo stanie w miejscu zupełnie nic nam nie da. Ważne, żeby coś po sobie zostawić, żeby, wiecie, przeżyć nie tylko chwilę smutku, ale i chwilę radości, by poczuć, że nasze istnienie coś tutaj zmieniło.
Wiecie, wydaje mi się, że nie ma odpowiedniej chwili właśnie na tą książkę, na tą lekturę, bo każdy czas jest dobry, żeby się właśnie w nią zagłębić. No, będąc w depresji, sięgnijcie po tą powieść, bo ona uświadomi ci, że tak naprawdę uzdrowienie zależy tylko i wyłącznie od ciebie. To ona będzie kazała ci wyjść z każdej sytuacji i no, ty nie musisz robić nic. Ty po prostu ją przeczytaj. Zajrzyj w głąb siebie i ujrzyj to, czego nie dostrzegasz na co dzień. Jest to wyśmienita książka, naprawdę ukazująca odejście z punktu widzenia psychologa, no i ludzi, którzy właśnie doświadczyli strat. I nieważne, o jaką stratę tutaj chodzi. Czyta się ją naprawdę szybko, a mi ona otworzyła oczy na wiele perspektyw. I wiecie co, ja Wam podam taki mały przykład. Mam nadzieję, że zrozumiecie to, co chcę Wam powiedzieć. Słuchajcie, taka chwila. Siedzę tutaj i przedstawiam Wam recenzję książki. Wiecie, niby nic, ale ja to widzę. Czuję, co piszę, choć to dla Was jest absurdalne. Czuję, co piszę, matko, co ja w ogóle mówię. Ja czuję, co do Was mówię. <laughs> Musicie naprawdę to po prostu przeczytać. Nie wiem, jak mam wam to wytłumaczyć. To tak jakby, wiecie, ktoś był obok mnie i po prostu widział, co ja w tej chwili robię. Bo na co dzień mogę wstać z łóżka, zajmować się śniadaniem i po prostu te rzeczy robię od tak, jak robot, bo wiem, że one muszą być zrobione. Ale kiedy zatrzymam się w tym momencie i patrzę, że ja to robię, no słuchajcie, ja swoje życie zmieniam. Zrobiłam komuś śniadanie, powiedzmy, ktoś jest zadowolony, dalej będzie miał zadowolony humor, przekażę go komuś innemu i być może komuś innemu poprawi w tym momencie nawet swój stan życia. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, no ja przeczytając tę książkę tak właśnie to rozumiem. Ja opowiadam wam wszystko swoimi słowami, tak jak ja to odczuwam, że widzę, że jestem, że czuję, że jestem. Nie wiem, jak mam to inaczej wam wytłumaczyć, ale naprawdę po prostu zauważyłam, że moje życie jest i ono mija każdą sekundą, z każdą godziną, nawet z każdą ustawioną dla was recenzją, waszym przeczytaniem. Mój czas po prostu mija i ja muszę się z tym wszystkim pogodzić. A jeżeli będę miała wielkiego doła, to ja sobie na pewno po nią sięgnę jeszcze raz, bo ona mnie z tego doła wyciągnie. I nie chodziło tylko o to, że jest tu pani psycholog, która, wiecie, opowiada wam, że musicie robić to i to, nie poddawaj się, wszystko będzie dobrze i papa, godzina minęła. Nie. Macie tu też rozeznania ludzi, którzy właśnie to wszystko opowiadają, którzy mówią własne doświadczenia, takie, które wy też będziecie doświadczać albo już doświadczyliście w swoim życiu. Coś, co spowodowało u was depresję, jakiś tam koniec, z którym nie możecie się pogodzić, nawet śmierć jakiegoś bliskiego, choćby wypadek samochodu. Zostaje wam i ciąży na sumieniu mocno, nie wiecie, co macie z tym zrobić. Chcecie się wyspowiadać? To przeczytajcie tą książkę. Ona wam naprawdę pomoże. Uświadomi wam Nie, nie powiem Wam tego. Po prostu musicie ją przeczytać. Mi uświadomiła wiele rzeczy, nauczyła mnie wiele rzeczy i naprawdę była mi potrzebna. Także bardzo dziękuję wydawnictwu Zwierciadło za możliwość jej przeczytania, za możliwość jej recenzji i bardzo ją polecam, bo to jest naprawdę mądra książka. Nie piszę o jakichś tam, wiecie, tunelach przejścia czy czymś. Nie. Ona pokazuje Wam wszystko to, co jest tu i teraz, co się dzieje w naszym życiu, co przeżywamy i o czym wiemy. Lub co wiemy, że istnieje, ale nie zdajemy sobie z tego sprawy. Okej, dobra, bo bateria mi zaraz wsiądzie w telefonie. Ja mam nadzieję, że nie zanudziłam Was tym wszystkim. Pozdrawiam Was serdecznie i w kolejnych filmikach, jeżeli ten wpłynie jako następny, czyli ostatni, będę chciała Wam właśnie nagrać całe rozdanie. Teraz mam taki mały poślizg, bo no, różne przypadki życiowe istnieją, także myślę, że najpóźniej w poniedziałek na pewno wszystko się wyjaśni. A tym razem trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie, że książki o śmierci nie są tylko o śmierci. Pa, pa!